Szanowni Państwo, jesteśmy przed wejściem na stadion miejski, który jakiś czas temu przejęliśmy od byłego już klubu Pomorzanin i nie ma dnia, żeby nie wykonywane były prace na tym stadionie, chociażby ogrodzenie, chociażby drzewo, chociażby naprawa wodociągu, spryskiwaczy głównej płyty, koszenia głównej płyty, co się też na bieżąco odbywa, naprawę oświetlenia sztucznej nawierzchni, przeglądu sztucznej nawierzchni, czy wreszcie to, co dzisiaj odbieramy, to remont jednej z szatni, szatni numer 3. Szatnie na Tryski są w złym stanie technicznym, takie przejęliśmy i realizujemy remont szatni po szatni. Jedna szatnia już jest wyremontowana, elektryka jest wymieniona, nowe płytki, jest estetycznie, miło, sympatycznie i tak ma po prostu być dla zawodników i naszych drużyn, ale tych, którzy do nas przyjeżdżają. Codziennie dbamy o nasz obiekt po to, aby już za chwilę udostępnić go naszym organizacjom pozarządowym, które tutaj będą rozgrywać swoje mecze, odbywać swoje treningi i robimy to dla naszej piłki nożnej. Kibicujemy razem.